Siemanko wszystkim na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku polatamy sobie troszkę dronem. Dzisiaj sobie będziemy robić różne takie eksperymenty z pirotechniką. Pirotechnika i dron. Ale więcej, myślę, że więcej zobaczycie, jak już będzie wyżej. Nie mam kamerzysty, żeby mi pomagał, trzymał kamerę, która właśnie stoi na statywie, a ja sterowałbym dronem. Ale to będzie tak krótkie, że nie wiem, czy zobaczycie. No ale dobra. Postaram się dla was coś dzisiaj nagrać. Koniec tego gadania i zabieramy się za latanie dronem. A więc widzimy się za chwilkę.
I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air, like a blazing flare. Don't stare, 'cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. I used to kiss your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was all around. Keep you warm by the roaring sea. Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world to me. Oh, you meant the world to me. My darling dear, you're never here. When I'm in pain, you hide and disappear. Like shadows in the atmosphere, charting the stratosphere. Yeah. I prayed for you and kept you near, in hopes you'd chase away my fears. I'm on my own, you made it so, and now I'm chasing nightmares. I used to run with you through the great big leaves, laugh at you when you laugh at me. Hope for us because I believe the home was just you and me. I thought you were the one for me. That's why I gave You everything, held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me.
Ech. Więc takie, takie króciutkie. Jeśli odcinek wam się spodobał, myślę, że wam się, mam nadzieję, że wam się spodoba odcinek, to nie zapomnijcie dać łapy w górę, subik mile widziany i dzwoneczek również. Chociaż na zachętę dajcie, żeby było, że staram się. Bo naprawdę jest gdzieś gorąco, mam trzynaście kilometrów przejechałem rowerem, może czternaście. I no naprawdę jest prawie trzydzieści stopni na dworze, a ja się zdygałem, nie? Spociłem i w ogóle niedawno byłem chory. Także jak teraz będę, to chociaż na zachętę dajcie tę łapkę. Za moje męki, że tu przyjechałem w tę gorączkę. Bo jak padnę po drodze na tym rowerze, to wam nie nagram pirotechniki. Więc yy, życzę wam miłego dzisiaj dnia w ten gorący, niedzielny dzień. Nie wiem, jak tam u was. Nie wiem, kiedy w ogóle wrzucę ten filmik, bo mam wszystkie po kolei. Zacząłem sobie układać yy, wszystko po kolei, żeby było tip-top. Muszę zacząć, w... ja wiem, że ciągle to mówię, muszę zacząć w końcu się wziąć i ten, ale myślę, że w końcu się weźmie Piterix i zrobi porządek z tymi filmami i będzie wrzucał yy, tak jak należy, a nie będzie yy, wszystko bla, bla, blale jak. No, nawet się już wysłowić nie mogę. A więc na razie trzymajcie się do kolejnych odcinków, które będą niebawem i myślę, że będą może to jakieś też w bunkrze rzeczy. Nie wiem jeszcze. Mam jeszcze parę rzeczy w bunkrze do nagrania, więc trzymajcie się cieplutko. Na razie!